Witam was wszystkich. Tutaj Hudson, zawitali was witali. Kill Confirmed wraz z MP7, jeszcze nie złote, ale z tego co pamiętam to była droga do złotego MP7. Wiecie, same mecze tylko i wyłącznie jedną bronią. Tym razem jesteśmy już na celowniku holograficznym, termowizyjnym, który o dziwo spisał się dosyć dobrze. Zawsze się spisuje dosyć dobrze, zawsze się boję go używać, ale zawsze się spisuje zajebiście wręcz. No oczywiście, wiecie, no troszkę trzeba jednak posiedzieć, poczekać, zobaczyć, czy ktoś przyjdzie. Jak ktoś przyjdzie, no to zabijamy. I dostajemy asystę, pięknie. Kill strike'i, Predator, naloty, precyzyjny i Cobra. A co dzisiaj? O czym dzisiaj? Dzisiaj, jak pewnie już wiecie, tam przeczytaliście w tytule, dzisiaj będzie o czymś takim jak początki kanału. Niekoniecznie początki tego kanału, początki ogólnej zabawy z YouTube. Jak to się wszystko zaczęło? Zaczęło się to mniej więcej z jakieś 2 lata temu w główkach dwóch młodych chłopców, mojej i Darionizera, poszła taka myśl. Hej stary, może przestaniemy oglądać Smurfy i zrobimy coś lepszego. No i pomyśleliśmy, żeby nagrywać na YouTube, bo zauważyliśmy, że oglądamy te filmy, jakoś tam piszemy komentarze, jakoś tam, wiecie, jesteśmy na tym świecie YouTube. W komentarzach przynajmniej, wiecie, interesujemy się tym, o to chodzi. A to <laughs> postanowiliśmy coś takiego zrobić. No i co? I zaczęło się, mniej więcej to było oczywiście 2 lata temu, mogę teraz przeginać, ale żeby tak było fajnie, niech będzie 2 lata temu. I co? I jak to tam wszystko szło? Pierwszy kanał mój to był The Extreme Antichrist, na którym robiłem takie serie jak, o ile się nie mylę, Dead Space'a robiłem. Robiłem tam Bulletstorma, wiem, że robiłem. Coś tam jeszcze wiem, że robiłem, już nie pamiętam już tak dokładnie. Ale co? Wyszedł taki problem z limitem, który miałem na kanale. No i zmieniłem sobie kanał na DX, wiecie, tam ten limit jest i minutowy. I zmieniłem sobie kanał na The Extreme Antichrist, na którym praktycznie ciągnąłem serię, zrobiłem właśnie tego Bulletstorma, tam to wszystko robiłem. Ale jakoś zawsze widziałem też, że po pierwsze nick The Extreme Antichrist jest trochę taki swoisty, wiecie, że komuś się może nie podobać, że antychryst, nie? Ja oczywiście odpisywałem na komentarze pytających się mnie, czy wierzysz w Boga, synu? Odpisywałem na każdy tego typu komentarz. Oczywiście odpisywałem to, jak ja sądzę, bo według mnie cała ta religia jest bullshitem.
O właśnie, G18, piękne. G18 są zajebiste, mówię wam, ludziska, one są przepiękne. Może nie w akimbo, ale normalnie są zajebiste. No i tak jak mówiłem, no według mnie ta religia jest zjebana, ale o tym może w innym komentarzu tak naprawdę, na to przyjdzie czas. I co? I ja zacząłem, coś tam kręciłem, jakoś to tam szło. Darenizer kręcił jakoś gorzej, ale szło. Wiadomo, na samym początku tak naprawdę nie mieliśmy jeszcze... Patrzcie, same asysty praktycznie. Nie mieliśmy tego, wiecie, takiej chęci bardziej zaangażowania się w to, bo jednak mikrofon jakiś taki byle jaki, z jakiejś kuźwa Biedronki kupiony, tylko po to, żeby nagrywał właśnie mikrofon, no mikrofon ze słuchawkami to było wiadomo, klasyka. Tak sobie elegancko braliśmy, zakładaliśmy, jeb, nagrywamy, nie? A właśnie, co nagrywaliśmy? Nagrywaliśmy także Team Fortress, to było po prostu... To było jedno z o wiele lepszych serii, jakie nagrywaliśmy według mnie. Wydaje mi się, że tak dobrej serii jak Team Fortress nie nagramy, bo Team Fortress było fajne, było śmieszne, było dużo wyświetleń na nim, może nie przekładało to się na widzów, ale jednak było fajnie. Może kiedyś do tego wrócimy. Jakbyście chcieli Team Fortress, to piszcie, to ta gra dalej jest u mnie i czeka na, aż będzie to ktoś ją chciał oglądać. No ale co, przyszedł czas właśnie na to, żeby konto The Extreme Antichrist opuścić z jakąś ilością 200 widzów i przejść na kanał HudsonMaverick. Pomysł nadszedł mnie, kiedy po prostu tak sobie siedziałem, tak raz usłyszałem po prostu od kogoś Hudson, potem tak mówię, tak randomowo, wiecie, sobie powiedziałem Maverick i tak mówię HudsonMaverick, wow, będzie fajnie. Wpisałem sobie HudsonMaverick, nie ma. Wpisałem sobie HudsonMaverick 1, wyszukało, więc jest tą jedyneczką taką bezdzietną, yeah. Kocham bezdzietne jedyneczki. Lol. No i jakoś to teraz na tym kanale się kręci. Widzów raz przybywa, raz ubywa. Łapki raz idą do góry, raz idą w dół. Na przykład patrzyłem na Smite'a, to aktualnie mam jedną w górę, jedną w dół, a 18 wyświetleń. Jeżeli, chłopcze, ja powiem coś do tego ziomka, co minusuje. Jeżeli ty jeszcze tego słuchasz, chłopie, jak ty jesteś na tyle zajebisty, żeby wchodzić po prostu, tak samo jest z Sialem. Jeżeli ty jesteś na tyle zajebisty, żeby wchodzić pod kanał osoby, która nie boi się nagrywać i która nagrywa i która wkłada w swoją pracę tylko po to, żeby dać łapkę w dół, no to albo ty jesteś poniżej 10, albo ty po prostu żałujesz komuś czegoś. Nie wiem. Ale ja widząc po prostu na przykład pod filmem Siala, że ma jedną łapkę w górę, zazwyczaj jest to od siebie, ja tam zazwyczaj też dam, jak zobaczę, a jedną w dół od jakiegoś cioty, to po prostu mnie aż to wkurwia.
Taką ciotę by się spotkało w prawdziwym życiu i to pewnie jest jakiś taki przypierdolone takie dziecko, takie neo, jakiś kit, kuźwa. No ale dobra, nie będziemy tutaj się wchodzić na te tematy, bo to są tematy w ogóle bezsensowne. Idziemy dalej nie tym tropem, ale idziemy dalej historią, bo ostatnio oglądałem Private Pile'a i on powiedział, że on nie chce polecać innych, ponieważ większość osób teraz patrzy na kasę z partnera, na to, że w ogóle ten YouTube teraz jest. A czy pierw to powiedział Private, później oczywiście Grom zrobił, że YouTube teraz się zmienia, nie, w ogóle. O dziwo jeszcze Groma oglądam w jakimś tam stopniu. Explosive bitch, bitch decoil. I ja mu tak napisałem, że ja nie chcę mieć kanału z milionowymi widzami i z takim przyrostem kasy, że nie wiadomo co, ponieważ jesteśmy w Polsce i takiego czegoś się nie da. W Ameryce oni sobie mogą dzięki temu tworzyć domy, jak Kutra i inni. Tutaj tego czegoś takiego nie będzie, więc no sorry, memory, ale jedyneczkę trzeba wymazać. Ja po prostu chciałbym mieć na przykład 1000 widzów, ale ja bym chciał mieć coś takiego, że wchodzę sobie do domu, odpalam YouTube'a i patrzę na przykład w skrzynce mam 20 komentarzy, czy tam 20 jakichś tam wiadomości ogólnie. I żebym mógł sobie na to odpisać. Bo ostatnio były problemy z odpisywaniem na komentarze, więc wiadomo. Tak bywa, no YouTube coś pierdoli. Ale ja bym po prostu chciał wejść i sobie tak na spokojnie podpowiadać na komentarze, a nie tak wchodzę, patrzę, wrzuciłem ten film, ma tam trochę tych wyświetleń, ma jakąś łapkę i zero komentarzy na przykład, czy jeden komentarz. No fajnie, ale no szkoda, że nie jest tego więcej. No mam nadzieję, że kiedyś będzie tak, że przyjdę sobie i będzie tych komentarzy więcej, będę mógł odpowiadać i będę miał na przykład więcej też widzów. No wiadomo, każdy chciałby mieć właśnie widzów, tylko ja nie chcę mieć widzów dla kasy i ja to mówię wam teraz, bo kasę to ja mam, ja sobie pójdę, coś zrobię, mam kasę, pójdę na przykład do starszej, do mamy, znaczy się, powiem jej, czy mi tam zażyczyła trochę kasy, da mi. I jeżeli chodzi o kasę, to nie ma problemu. Jeżeli byłoby to na przykład jedynym środkiem zarobku, jakim miał, czyli YouTube, no to spoko, no to jakoś to tam jest. Ale ja po prostu bym chciał przyjść i mieć komentarze, chciałbym widzieć, że kurde, ktoś to jednak ogląda i jest tych ludzi dużo. Więc no dobra, ja się mogę z wami pożegnać. Co wy o tym ogólnie sądzicie? Piszcie w komentarzach. Ja mogę wam już podziękować. Do usłyszenia, cześć, narka się.